Co macie? Lufę. O! Witajcie wszyscy, Marek z tej strony, Stowarzyszenie Śląska Grupa Detektorystów. Kochani, kolejna niedziela, kolejne poszukiwania, pierwsze nasze duże wykopki w tym roku, bo jeszcze nie mieliśmy okazji się spotkać. Zobaczcie, ile się nas zjechało.
Zjechali się, halo!
Zjechali się. Dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy w rejonie Brynku, kopiemy w lasach. Wchodzimy, byliśmy już tu w tych lasach, ale całkiem z innej strony, także zobaczymy, co nam ziemia odda. Zostańcie z nami.
Chcę ci pokazać najnowszą rzecz, którą dzisiaj nabyłem.
Nabyłeś? To będziesz dwoma chodzić?
Tak. Tak.
<laughs> Nie, no to słuchajcie, to
Na brzuchu i na plecach.
Najnowszy Treasure Hunter Camp.
jeżeli ktoś szuka, polecamy Treasure Hunter Camp. To w zasadzie ja powiem wam, większość z nas jest jakimiś tam rzeczami obwieszoni.
Oprócz tego mam to i to i plecak w domu duży.
No i bardzo dobrze.
Także polecam, bo warto.
Zapraszamy, zapraszamy do Daniela. Jest tam, pewnie go znacie, na wszystkich grupach jest, ale jakość materiału, towarów, produktów naprawdę godna polecania i przede wszystkim polski producent. Zapraszamy. No dobrze, kochani, także wchodzimy do lasu. Tam już patrzcie, tam jest Aga, tam, o, tu gdzieś. Już jakąś monetę znalazła. Potem do niej podejdziemy. A my co? Startujemy. 50 fenoli. No, zbliżenia na razie nie będę robić, ale na 100%, bo tu wychodzi.
Tak, no.
Amelinium. No ale pierwsza monetka jest i co?
A to jest tak, no.
Jakaś ołowiana kuleczka, pocisk czy coś. A tam, słuchajcie, tam już Ziemek też ma monetkę. Co ma Ziemek?
Dwie te same.
Jak dwie te same?
Perela.
Pryly? A, pięciogroszowy.
W jednym miejscu.
Patrz, nie chce się wypiąć, dziad.
A tam i tak biła?
No fajnie. Dobry start, nie?
No jasne.
No, a tam widzicie jego.
Dopiero wyszliśmy w las.
Jechaliśmy tu na miejsce i Armin mówi, uważajcie, bo tam stoją. A on nie słyszał. I kuźwa, trzy paki. Marcin! On teraz nie chce słyszeć. On nie chce słyszeć, bo się wstydzi tego. <laughs> Nie, słuchajcie, ale to jest nic, bo jechał po nim jeszcze następny Marcin i dostał stówę. Dramat. Także mam nadzieję, że dzisiejsze wykopki nam troszeczkę zrekompensują te straty. Też mam fajny sygnał monetkowy, kopnijmy.
Co ma?
O, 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 patrzcie.
Moneta.
Dobra.
U mnie plomba.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie chwileczkę, ja tylko sobie wezmę tu, cyk. Marcin ma plombę, połóż ją tu, bo to nie widać jak włos, chłopie. Ale nie srebro dzisiaj.
No jeszcze nie, ale to jest kwestia czasu.
Słuchajcie, jest 3 tygodnie nowego roku, a on już chyba 4 srebra?
Czwarte, no.
4 srebra wyciągnął. Henio ma co?
Centimetr.
Centymy. Zaraz zrobimy zbliżenie, czekajcie, a ja mam co? A ja mam 20 groszy perly. Już wam pokazuję z bliska. Dobra, patrzcie. Henio dzisiaj pierwszy raz z nami tutaj kopie u nas na terenach centymy. Mają 20 groszy i plombę. Obróć te centymy, proszę cię. Tak to wygląda. No dobry start mamy, nie? Heniu, z czym chodzisz? Aha, z Manti, patrzcie. Coraz więcej. Dobra promocja była, to ludzie pokupywali, nie? No pewnie. Dobra, lecimy dalej.
Patera.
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 Plomba kolejna.
Plomba kolejna. Ale fajna, nie? Taka.
A patrzcie, co Aga ma.
Jeszcze z tym.
A.
Aga ma fragment zapalniczki.
Z żyłką.
Silesia.
Co tu pisze? Coś tu Germany. No jest coś.
Łypina?
Germany.
Łypin? A, to trzeba było.
No.
Łypin.
No. Niech fu.
No piękna. Ale tutaj nie wiem, czy widzisz.
Widziałeś, jakie on ma koty na kamerze?
No, właśnie się go pytam, co to za robactwo tam jest.
Ale nie wiem.
Oddawaj.
No, a Marcin ma drugą część tej zapalniczki, którą wam teraz pokazywałem od Agnieszki.
Ja mam górę, bo tutaj jest ten na
Pa,
Oddawaj, to moje!
kamień, nie?
ale to trzeba być bezczelnym, nie? Położyć swój wykrywacz na moją cewkę, nie? A ja mam kokofonię teraz.
Tak nie?
No nie, żartuję.
Ona ci po prostu rozkroi.
No.
No, widzisz, to jest z góry tutaj.
Tak.
Aha.
No i mamy komplecik.
Proszę.
I patrzcie, by się wydawało, że to powinno być jedno obok drugiego, nie?
Nie, twoje.
No.
No.
No nie, no ktoś wyrzucił po prostu w dwie różne strony.
A to było z 10 metrów dalej, nie?
No.
Nie, nie, bo to było tu.
Ale to jest jakiś Bebe tu?
Aga, chcesz to?
A to tu.
Nie.
Ty masz teraz to nosić, co ona będzie nosić?
Bebe Germany.
Fajne, no. Do gabloty pójdzie.
Dobrze. No patrzcie, tak wygląda las tam na początku. Stamtąd wyszliśmy. Takie jagodziany były. Tu teraz idziemy w tą stronę. Ale śmieci jest od groma, ludzie powyrzucali jakieś kable. No niestety, taki urok lasu. Co? Czekajcie. Idziemy tam do chłopaków. Co macie? Lufę. O! Wiecie co, to nie szukam, to idę.
Na tym.
Chyba celownik.
Chyba, no, chyba tak, widzisz?
Nie, faktycznie.
Na tym.
Dobra, no. Czekajcie.
Podejmuj się, kolega. To znalazca.
A kolega sobie...
Daj mi coś mniejszego, żeby nie uszkodzić.
No, delikatnie przejedź.
To nie ciągnij do góry, żebyś nie złamał ewentualnie.
Łom?
No, no, delikatnie.
To będzie czy coś.
Tak bym...
No, pokopuj tam się.
Czekaj, może... Tak delikatnie.
Ale płyciutko bardzo.
Nie, bo to jest, bo to już, wiesz, to była... Widzisz, te drzewo, uwaga, przy wycince.
No jest wycinka przecież tam przy dworcu.
No jest, patrz.
O, kule.
Uuu, jest.
Dole. Bez brzydkich słów.
Nie wiem.
Mamy. To chyba będzie, chyba Mauser.
No, wam powiem.
Nasza pierwsza długa broń.
Nie wiem, trzeba wyczyścić. No.
Kar 90, no.
Pierwsza długa broń.
Słuchajcie, mamy broń. Lufę z karabinu.
Znaczy karabin.
Karabin.
Karabin z tym, nie cały. Widzisz, jest z tym.
Zamka.
Bez zamka.
Bez zamka, no.
No, panie graty.
Dzięki wielkie.
Gratulacje, kolego.
Dzięki. Trzeci raz na wypadzie. Proszę bardzo.
No widzicie, to jest szczęście świeżego, że tak powiem, no.
No tak.
No. Nowicjusz zawsze ma szczęście.
Tak wygląda.
No elegancko. Dobra, spróbujemy trochę oczyścić. No nic, to musimy wezwać policję, no bo to innej opcji nie ma, no to podlega pod ustawę o broni i amunicji, słuchajcie, także strzelać nikt z tego nie będzie, ale no taki
Tak. Bez zamka.
Tym jedynie w łeb możesz komuś dać.
mamy obowiązek. No i patrzcie, no praktycznie
Na wierzchu, no bo tutaj ta wycinka jest prowadzona.
na wierzchu.
No tutaj, Agnieszka!
Dobra, wołamy resztę.
Ale nie chcę.
Nie chciał. No i patrzcie.
To flak.
Flak, widziałeś?
Trochę tam szczoteczką delikatnie przeczyściliśmy,
To flak to nie jest 8-8.
To się...
ale się sypie, ale Rodzeń nam tu powie, co to jest za broń.
Ale kurde, super.
Panie Rodzeń, co to za broń?
Najprawdopodobniej to będzie ten Mauser Kar 98. Tak przynajmniej mi to przypomina.
Niezłe.
No.
Macie namiar strzelony?
Tak. Na co namiar?
No to co trzeba tu robić?
Na namiary.
No to panie
To
Na miejsce
czas...
dzwonimy na policję.
znalezienia.
Nie, przecież to nie jest
No to co?
Dzwonimy policję i ten.
konserwator. To jest policja.
No ale namiar i tak by było warto zrobić, nie?
Weźcie tylko to delikatnie. Ja, trzeba zrobić, no.
Można. Możemy zaraz pstryknąć namiary.
Miałem go, ale...
Delikatnie to taśmą obkręcić, bo tu nie ma co, żadnego...
Tu nie ma zagrożenia, nie?
No i tak to
Tak, nie.
Panie, ja już widziałem.
wezmą. Oni mają tu przyjechać i wezmą.
Macie taśmę?
Co widziałem?
Znaczy ja już widziałem kątem oka.
Macie taśmę czy nie? Bo ja mam.
Aha.
No, dlatego nie.
Może?
Bo wiedziałem, że ty
A ja mam.
O panie.
masz taśmę.
No. To nie jest nasza pierwsza broń.
Też mamy pałkę chyba.
Mamy już krótką. W kolekcji nawet.
Dwa nawet.
No.
Dwa nawet.
Bo jeden startowy, jeden bulldog i teraz długa, nie?
No, także
Ty, a
Pierwsza
trzecia lufa.
sprawdźcie jeszcze, czy nie ma jakiejś amunicji albo jeszcze czegoś więcej.
długa.
No, zaraz wykopiemy ją i zobaczymy, czy tu dookoła trzeba się pokręcić trochę.
No zaraz będziemy oglądać. Wezwiemy policję przede wszystkim, nie? Tak, przede wszystkim policję wezwiemy i...
Dobra.
A dalej będziemy pod ich nadzorem.
Ale to...
No to podlega pod...
Podlega, tylko myślę, co to jest.
Ja myślę, że to jest Kar 98, Mauser.
O, zobaczcie, jaki profesjonalizm. To jest gościu.
Tak. Zawsze, panie, u nas zawsze tak jest.
Gościu zawsze tak jest.
Tu nie ma lipy.
Tylko się okaże, że po 3 metrach mu się skończy ta taśma.
Nie no.
<laughs> Dobra.
No, tak, żeby było widać tylko miejsce, nie?
Tu do tamtego krzaczka i tam do tamtego, to nie trzeba nic.
No ile chodzimy? Godzinę? Godzinę chodzimy. Padnie.
To nie są.
Dobra. Zabezpieczać, dzwońcie i kręcimy się w kółko.
Ja idę dzwonić.
No dobra, słuchajcie, emocje trochę opadły, tam chłopaki zabezpieczyli, Andrzej zadzwonił. Tu mamy fajny sygnał monetkowy, 40, stały. Wykopiemy razem. O, była monetka gdzieś. Cyk. Jest monetka, słuchajcie. Jest monetka. Zaraz wyczyszczę i wam pokażę. Patrzcie, wyszło ładne 5 groszy międzywojnie. I kopiemy dalej. A teraz patrzcie, znalazłem coś, czego młodzież i obecne dzieci, które się niedawno narodziły, nie będą wiedziały, co to jest. Starzy na 100%, młodsi nie. Słuchajcie, to jest element telefonu, starego telefonu. Wybierało się numer 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kiedyś, słuchajcie, nie było wyświetlaczy kolorowych guzików, tylko się kręciło. No tak, powrót do przyszłości. Patrzcie. Złoto. Złoto. Złoto PRL-u pewnie będzie. 10 groszy PRL. Dalej podkreślę moją zasadę. I tu wychodzi na to, że jest tak, czekajcie. Raz. Tu są jeszcze z 3 sygnały, dwa na pewno. A widzicie? Miałem rację. Będzie w grudzie. Mamy tą jedną, rozpieczętujmy. Jest. Cyk.
No, czyli 3 razy PRL. 10 groszy, bo już z jedną w kieszeni. Dwie jeszcze wyszły. No i patrzcie, Szymon jeszcze taką ładną klamerkę z paska znalazł.
No od bąbra, od węgorza.
A ty masz coś?
Ja.
Co masz?
To fini olej. Ale ładnego feniga jednego.
To pokaż.
Piąteczka, tako.
Ja teraz kopię 3 monety w jednym dołku. A, jeszcze kopię.
Bo ja nie mam mantikora.
Mój bracik się takimi rzeczami bawi, elektroniką.
Co?
Mój bracik się elektroniką bawi takimi rzeczami.
No ładno.
No, że to by długo trwało, bo
No i Adolfowa.
Z wiatraczkiem, nie?
No fajnie. Czyli dogadujesz się z Versum.
Powoli.
No i dobrze. I parę takich głazów w jednym miejscu. To się mieni. Ciężkie jak cholera. <coughs> Nie da się tego rozłupać.
Zobacz, to jest najładniej wyczyszczony.
Macie pomysł, co to jest? Dajcie znać. To jest jakaś ruda. No my nie mamy pomysłu, ale no coś ciekawego, coś innego. Na pewno nie jest to.
Potrzebny geolog.
I ciężkie jak tralalala.
Na pewno nie jest to stopek.
Nie, to jest do podróży.
Patrzcie, Daniel znalazł żelazko. A jest pełne chyba jeszcze.
Do dyliżansu.
No właśnie, zastanawiam się, czy już jest takie ciężkie, bo jest pełny, czy to jest lekkie, bo niesie się.
Wiesz co, oczyścić, spróbować otworzyć, ale śliczne.
No, tak. I rączkę tylko.
Gratulacje.
No masz.
Gratulacje.
A tu co masz? Aga ma ładną butelkę, ale śliczna.
Znaczy dostałam od Maćka teraz, bo wykopał Maciek.
Aha. No też fajno.
Jeszcze mam perfumy, jakbyś chciała.
Dobra, słuchajcie, mam info chyba od Marcina, że przyjechali technicy do tej broni. Ja na plecach mam, nie wiem, nie chcę was kłamać, 25-30 kilo czegoś. Nie wiemy, co to jest. Magnes przyciąga, błyszczy się. Ołów to nie jest, żelazo też nie. Macie pomysł, to dajcie znać. Na grupę u nas już poszło, ale to myślę, że i tak film zobaczycie dopiero później. No i tyle, słuchajcie, zeszliśmy z... Co to za metka mi tu wystaje? O, teraz lepiej, nie?
Wyrzucać, ja już krzyczałam na nich.
No i O, i oni krzyczą, widzicie, to nie pogadacie. Kochani, słuchajcie, tyle, zeszliśmy z lasu. Zaraz zrobimy dla was małe podsumowanie, co udało nam się w dniu dzisiejszym znaleźć.
Co?
No dobra, słuchajcie, i tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście są jakieś tam mniejsze elementy śmieci. Tu podobno jakiś Hamburg opisany. Obrączki od gołębia, PRL, marka narzędziowa, ładny konik. Tu patrzcie, jakieś śliczne żelazko. Daniel spróbuje je generalnie otworzyć. Pociski, to jest chyba szkiełko zegarkowe. O, tu mamy następne zapalniczki. Kłódka, popielniczka z PRL-u. No i tak to mniej więcej wygląda. Coś tam udało się w sumie wspólnie nazbierać. No i tu jeszcze zostało te srebro, co niosłem. Panie Rodzy, ile te srebro jest warte?
Bez nazwisk mówiłem.
Ej, ile srebro jest warte?
Srebro nie wiem, ile jest warte, ale wiem, ile wart jest mój mandat za przekroczenie prędkości.
To jest to, co wam mówiłem rano, nie?
Także wracamy teraz.
Płać te 300 za ten mandat, nie?
Nic mi innego nie zostało, nie?
Wracamy przepisowo teraz.
Także teraz trzeba jechać powoli, my się powoli pakujemy. I się zaraz z wami pożegnamy. Dobra, kochani, słuchajcie, i tak wyglądało nasze podsumowanie, nasze spotkanie. Fajnie było, dzięki, że byliście z nami. Mam nadzieję, że pogoda, no patrzcie, jak się wyklarowało. Bardzo ładnie. Co powiesz? Nic nie wiem.
Wypogodziło, wypogodziło.
Wypogodziło się. Fajnie, że byliście z nami. Mam nadzieję, że widzimy się już za tydzień, o ile pogoda pozwoli, bo na razie, jak widzicie, ta zima jest bardzo łaskawa. Dzięki. Jak wam się podobało, łapkę w górę, trzymajcie się. Pozdrawiamy, hej. Jadymy Durś. Cześć.
Cześć.